Siema! Niedawno zacząłem oglądać całe LEGO Ninjago od początku, aż w końcu natknąłem się na odcinek o tytule,
Wrong place, wrong time.
czyli mówiąc po polsku, w złym miejscu o niewłaściwym czasie. Odcinek ten dostał już łatkę odcinka, który nie ma ani trochę sensu. Pewnie dlatego, że ten odcinek jest o motywie podróży w czasie, a jednak motyw podróży w czasie często nie ma sensu w filmach, jak i serialach. I w tym filmie opowiem wam o tym odcinku i będę starał się ten odcinek wytłumaczyć, ponieważ on może mieć sens. Zostawcie łapkę w górę i suba na moim kanale po więcej świetnego kontentu. A więc jeszcze chciałbym powiedzieć, że nie oceniam tego odcinka źle, według mnie jest całkiem dobry. Ma na przykład śmieszne żarty.
Cruncha widzisz dwa drzewka czy jedno?
Dwa, ty ślepy obwarzanku!
Czy jest po prostu kreatywny. Na przykład scena, w której teraźniejszy Kai motywuje Kaja z przyszłości w postaci lustra, a potem i tak wychodzi z lustra i wali go w łeb. A więc przejdźmy sobie do tematyki tego odcinka. A więc odcinek się zaczyna treningiem Lloyda. Niestety trening zostaje przerwany wiadomością, że Garmadon przesiaduje teraz w Ouroboros. Lloyd gotowy na finalną potyczkę z ojcem chce tam lecieć wraz z drużyną ninja. Gdy ninja przychodzą na miejsce, Garmadon ma załamanie nerwowe, ponieważ nic mu nie wychodzi i jego plany są cały czas niszczone przez ninja. A w końcu wpada na pewien pomysł. Za pomocą mega broni cofnie się w czasie. Zanim wskakuje drużyna ninja i chce mu przeszkodzić w zmienieniu przeszłości. Ninja trafiają do odcinków pilotażowych i proszą o pomoc Wu z przyszłości. Na początku wszystko idzie dobrze. Szkielety przychodzą, a Kai z nimi walczy. Ale nagle Garmadon zmienia przyszłość i sprawia, że Nia nie zostaje porwana. Jak wiemy, Kai został ninja tylko ponieważ chciał uratować siostrę. Jednak Sensei Wu z przyszłości i tak mówi do Kaja, żeby został ninja. Kai zaczyna swój trening, ale nie ma w ogóle do tego motywacji, dlatego ninja wpadają na plan, żeby go zmotywować. Kai robi motywację z lustrem, tak jak wcześniej wspominałem, a ninja porywają Nię. W tym czasie Garmadon dowiaduje się, cofnęli się w czasie również ninja i prosi o pomoc Garmadona z przyszłości.
Zanim
Kai znowu zdobywa motywację i wszystko idzie pomyślnie. Aż nagle w świątyni ognia dwa Garmadony atakują Kaja z przeszłości. Ninja z teraźniejszości chcą pomóc Kajowi, lecz niestety Garmadony są silniejsze. Aż w końcu Zane wpada na pomysł, że mogą zniszczyć megabroń, a wtedy przeszłość się nie zmieni, a ninja wrócą do teraźniejszości. Więc za pomocą złotych broni niszczą megabroń i trafiają do teraźniejszości. Po obejrzeniu tego odcinka można mieć wrażenie, że ten odcinek zdecydowanie nie ma sensu, ale teraz będę starał się go wytłumaczyć.
tak.
Oh yeah, Mr. Krabs. Oh yeah, Mr. Krabs.
A więc jesteśmy w profesjonalnym programie, żeby wytłumaczyć wam ten odcinek. To jest linia czasu, na której działy się wszystkie odcinki. Jakby, nie wiem, damy tutaj losowe wydarzenia. Odcinki pilotażowe, czy wszystkie plany Garmadona. Aż w końcu mam moment, w którym Garmadon używa megabroni, by się cofnąć w czasie. Przez to wydarzenie Garmadon tworzy nową linię czasu. Linię czasu stworzoną z megabroni. Ta linia czasu dzieje się na przełomie odcinków pilotażowych. I tutaj mamy otóż wszystkie wydarzenia, jakie działy się w odcinku, czyli motywowanie Kaja, walka ze szkieletami, czy finalna potyczka z dwoma Garmadonami.
Wrong place, wrong time.
Aż w końcu mamy moment, w którym ninja rozwalają megabroń.
Nie ma.
Jako że cała ta linia czasu była stworzona z megabroni, cała linia czasu się również rozwala, a ninja cofają się do swojej linii czasu, dokładnie do momentu treningu Lloyda. A więc dlatego wszystkie wydarzenia związane z megabronią się nie zmieniły, ponieważ megabroń została zniszczona w innej linii czasu, a nie w tej, w której ninja żyją. Tak jakby megabroń zniknęła w niewyjaśnionych okolicznościach właśnie w tym momencie. A więc mam nadzieję, że zrozumieliście moje wyjaśnienie. Jak widzicie, ten odcinek ma sens. Jeżeli słuchaliście mojego wytłumaczenia, to myślę, że możecie go zrozumieć. Fani byli cały czas w błędzie. Nie ocenia się książki po okładce i czasami trzeba dokładnie sprawdzić cały odcinek. I mogę wreszcie powiedzieć, że ten odcinek ma...
Mój ojciec ma jakąś mega broń?
O, czekaj, czekaj. To ty o niej nie słyszałeś?
O nie.
Wsiadajcie już, zapnijcie pas, melodię z dreszczem dla was.
A więc jest pewien haczyk. Lloyd niczego nie pamięta. Tak. Nie pytajcie się mnie jak, bo to nie ma sensu. Możemy powiedzieć, że ej, może jakoś po tej sytuacji wszyscy nie pamiętają Megabroni? Tak przecież powiedział Zane w trzecim sezonie.
Pamiętacie, gdy Garmadon i my cofnęliśmy się w czasie?
Tak było?
Ty tego nie pamiętasz, bo teraźniejszość, którą znasz, została już zmieniona przez nasze działania.
Ale nie, ponieważ w kolejnym odcinku Scales mówi, że pamięta Megabroń.
Garmadon nie ma mega broni.
Czyli to znaczy, że Lloyd niczego nie pamięta, chociaż to się nie zgadza ze słowami Zane'a, ech. Czyli ten odcinek jednak nie ma sensu. Mimo że moje wytłumaczenie to chyba najlepsze wytłumaczenie, jakie dało się dać, to i tak nie ma sensu. Po prostu twórcy nie umieli zrobić poprawnego motywu podróży w czasie. Jeżeli wiecie, jak wytłumaczyć ten odcinek, to napiszcie w komentarzach, ale ja sądzę, że się już chyba nie da. Czyli tak, mogę oficjalnie powiedzieć, ten odcinek niszczy całe Lego Ninjago, jeśli chodzi o sens. A więc mam nadzieję, że ten film się spodobał. Napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z Ninjago, a ja się żegnam.
Pa, pa!